Radio eM 107,6 FM. Rozmowa poranka.
8:12 na zegarze. Witam naszego gościa. Dzisiaj redaktor Jerzy Dudała, dziennikarz ekonomiczny, zwłaszcza specjalista spraw górniczych. Dzień dobry.
Witam serdecznie.
Dopiero co w Polskiej Grupie Górniczej wynegocjowano podwyżki. Już do walki o to samo wystartowali górnicy z Jastrzębskiej Spółki Węglowej. Dopiero co wystartowali ci, to słyszymy, że w Polskiej Grupie Górniczej związkowcy obawiają się zwolnień grupowych, bo PGG chce pozyskać 270 milionów złotych, między innymi właśnie na to, żeby wypłacić pożyczki. To jakby taka pętla, która się sama zamyka. Tak to jest, czy nie? Mają się czego bać związkowcy?
Znaczy ja myślę, że akurat związkowcy to się nie mają zbytnio czego bać, bo przecież cały czas piszą różne listy, prześcigają się związki zawodowe górnicze w wystosowywaniu stanowisk, apeli, a zatem cały czas widać, że są mocno, mocno te górnicze związki zajęte.
A załoga ma się czego bać?
Jeżeli chodzi o podwyżki, no to rzeczywiście w Polskiej Grupie Górniczej trwały negocjacje. Sytuacja była bardzo napięta. Pamiętamy dwugodzinny strajk ostrzegawczy. Później była mowa o demonstracji górniczej w Warszawie i można było się spodziewać, że no, będzie chęć zrobienia wszystkiego, żeby takiej demonstracji w Warszawie uniknąć. I obie strony się dogadały i tutaj został spełniony postulat, gdzieś tam spotkali się w połowie, był postulat 12% podwyżek.
I to zrobiono.
Z tego postulatu na razie 6%, no ale tam tak się dogadano, że być może po półroczu gdzieś tam jesienią na początku wróci się do rozmów, co dalej. Natomiast trzeba sobie zdawać sprawę z tego, że no, górnictwo jest w bardzo ciężkiej sytuacji. Ceny węgla nie są na wysokim poziomie. Mamy zwały surowca, ten surowiec zalega, jest z tym problem. Bardzo dużo się na ten temat ostatnio mówiło, że przecież jak tak dalej pójdzie, to być może kopalnie będą musiały gdzieś tam robić jakieś przestoje z fedrowaniem węgla, bo nie będzie tego węgla gdzie składować. Na razie fedrują, natomiast no, przed węglem jest bardzo trudna, trudna przyszłość ze względu na to, że w Unii Europejskiej mamy konsekwentną politykę dekarbonizacji, rugowania węgla z miksu energetycznego i tutaj tak naprawdę nie wskazuje nic na to, żeby ta polityka miała ulec zmianie. Mówi się nawet ostatnio dość powszechnie w różnych miejscach, że W ogóle paliwa kopalne są na celowniku Unii, tak? I po węglu już wskazuje się, że gaz też będzie tym paliwem, który gdzieś będzie wypychany. No więc powstaje zasadnicze pytanie, co tu robić, skąd czerpać energię, bo energia musi być dostarczana 24 godziny na dobę, 7 dni w tygodniu.
No tak, nawet
No trudno sobie wyobrazić funkcjonowanie współczesnej gospodarki, społeczeństwa bez prądu. Tak się nie da, więc
górników poruszyła decyzja o tym, żeby wstrzymać budowę elektrowni węglowej w Ostrołęce. Rząd postanowił, od lat były projekty budowy, przez kilka lat konsekwentnie mówiono, że będzie. Elektrownia ma być, ale na gaz. Górnicy mówią, no to zły znak, domagają się wręcz związkowcy znowu, żeby jednak realizować projekt budowy na węgiel. To jest taki znak przyspieszenia końca górnictwa węglowego.
no z całą pewnością wielu tak to może odebrać, dlatego że ten blok Ostrołęka C, który na początku wskazywano, że będzie bazowo na węglu, on od początku budził wielkie kontrowersje. Były minister energii, szef resortu energii, który to resort już, jak wiemy, nie funkcjonuje. Były szef resortu energii Krzysztof Tchórzewski wtedy można powiedzieć, że zaznaczył, wskazał, że ten blok będzie budowany na węgiel. No jeżeli nie będzie, no to wiele osób podkreśla, że to tak właściwie w cudzysłowie odpada nam gdzieś tam jedna kopalnia, tak? No bo tyle ta elektrownia by spalała. No to też pokazuje, że ten węgiel jest coraz bardziej nacenzurowanym, prawda? Że od tego węgla no gdzieś się próbuje odchodzić.
A jest w interesie...
Jeżeli chodzi o węgiel brunatny, też warto powiedzieć, no cały czas bardzo gorąca dyskusja na temat tej odkrywki Złoczew, tak? I tam powiedzmy walka, jedni zgłaszają postulaty wskazujące, dlaczego ta odkrywka Złoczew powinna powstać dla elektrowni Bełchatów, inni pokazują, dlaczego nie powinna. No i rzeczywiście jest problem z tym węglem, no ale to też nie jest tak, że nic nie można zrobić, ale ja myślę, że jest też pora chociażby na to, żeby jednak górnicze związki zawodowe też może troszeczkę inaczej podeszły do tematu i żeby rozpocząć taki konieczny, konsekwentny dialog, no chociażby dotyczący niezbędnych zmian w zakresie zmian organizacji pracy w górnictwie, w zakresie zmian systemu górniczych wynagrodzeń, no bo przecież o tym się mówi od wielu lat bardzo dużo. Do tej pory nic nie zrobiono, a sytuacja jest coraz trudniejsza. Warunki zewnętrzne, warunki ekonomiczne, warunki związane z ekologią, z polityką klimatyczną Unii sytuują ten węgiel w coraz gorszym położeniu. Dlatego, no bo jeżeli będzie coraz więcej trzeba płacić za pozwolenia na emisję dwutlenku węgla, te ceny będą rosły, no to ta energetyka węglowa z energetyki taniej przez te obostrzenia takiej natury, powiedzmy formalno-prawnej, poprzez takie, a nie inne podejście Unii Europejskiej stanie się energetyką drogą. Ktoś powie, że to jest czysta polityka. No i będzie miał wiele racji, bo przecież jest jeszcze taki dylemat, że skoro Skoro my tego węgla nie będziemy u siebie wydobywać albo będziemy go wydobywać coraz mniej, to trzeba go <laughs> będzie i tak importować, sprowadzać z zagranicy. Transport na wielkie odległości przecież też się wiąże z emisją dwutlenku węgla, czyli te ponadprzeciętne, bardzo ambitne starania w Unii Europejskiej dotyczące klimatu mogą spowodować, że u nas produkcja czegokolwiek właściwie będzie o wiele droższa i będziemy to sprowadzać w wielkich ilościach z krajów pozaunijnych, które bazują na węglu, na przykład z krajów azjatyckich, bo rozbuchana konsumpcja, chęć zmiany różnych dóbr, smartfonów, tabletów, komputerów, to przecież wszystko jest produkowane też w oparciu o węgiel. Więc jest wielka, tak, jest więc wielka obuda, no bo tutaj będzie wypływ przemysłów też energochłonnych poza Unię Europejską, a przecież te dobra i tak będą tu konsumowane.
Wszędzie ślad węglowy.
A zatem ktoś na tym zarobi, a ktoś na tym straci. Kraje azjatyckie, Chiny, Indie, ale też inne kraje, Wietnam, te kraje będą, nie ukrywają tego, tam wskazuje się, że one będą dalej napędzane poprzez węgiel. Oczywiście tam w miksach energii jest wszystko, jest też gaz, są odnawialne źródła energii. Chiny mocno rozwijają OZE, odnawialne źródła energii, co nie oznacza, że węgiel tam przestaje być istotny. On jest istotny, może nawet bardziej.
Ale nie wygląda na to, żeby udało nam się jako krajowi przekonać władze Unii Europejskiej do tego, żeby zliberalizowali swoją politykę wobec CO2 i węgla w ogóle w gospodarce. Pytanie, czy w naszym interesie i czy jest taki lobbying ze strony na przykład miast śląskich, żeby utrzymać jednak gospodarkę jakoś opartą na węglu, bo wczoraj w Rudzie Śląskiej podpisano rezolucję, tak zwaną rezolucję śląską, węgiel nie jest szkodliwy. To owoc takiej konferencji Silesia 2030 czy 2030. I tam byli eksperci, politycy. Był też Amerykanin, przedstawiciel amerykańskiego Departamentu Energii, który mówił, że jest możliwe spalanie węgla w paliw kopalnianych bezemisyjne. Jak rozumiem, dał takie światełko nadziei, że to się uda jakoś w Polsce w końcu zrobić. To co z tym węglem będzie? Uda nam się przeskoczyć na inne technologie? Będzie lobbying także miast śląskich, bo jest w ich interesie utrzymanie jednak miejsc pracy, czy koniec? Czy rząd w pewnym momencie powie, zamykamy kopalnię i tyle?
Znaczy, tego, co będzie, to dzisiaj trudno powiedzieć. Natomiast z całą pewnością my nie przestawimy polityki unijnej nagle na politykę prowęglową. To jest jedno. To, co możemy robić, to na pewno możemy zmieniać organizację pracy w górnictwie i to trzeba zacząć robić i poważnie o tym rozmawiać. Stąd tutaj duże zadanie też dla górniczych związków zawodowych, żeby usiąść i to...
One się będą musiały zgodzić na zwolnienia czy alokacje?
One powinny...
Bo tego się boją. Będą się musiały zgodzić?
Znaczy nie, no jeżeli chodzi na przykład o plany łączenia kopalń, to one gdzieś tam docelowo mogą się wiązać z tym, że te kopalnie gdzieś tam będą niektóre wygaszane, to też się może wiązać z wyczerpaniem się złoża, tego bym się nie obawiał. Pewnie górnicy znaleźliby pracę w innych kopalniach, byliby alokowani, choć nikomu się takie alokacje siłą rzeczy by nie uśmiechały. Jeżeli było to pytanie o możliwości spalania węgla, nowego zastosowania węgla, No, chociażby tutaj Międzynarodowa Agencja Energii ostatnio pokazywała, że jednak ten rynek, powiedzmy, węglowy będzie stabilny. Rzeczywiście węgiel gdzieś z Europy czy ze Stanów Zjednoczonych, gdzie gaz łupkowy, gaz wypycha węgiel, tutaj rola węgla będzie coraz większa w przypadku krajów azjatyckich, Chin, Indii i innych krajów. Natomiast no, jest chociażby kwestia możliwości zgazowania węgla na potrzeby karbochemii, a jeżeli chodzi o spalanie, no przecież te nowe bloki na węgiel nowe, one są o wysokiej sprawności, co się siłą rzeczy przekłada na bardzo dużą redukcję emisji dwutlenku węgla. Ale tak naprawdę to też nie o to chodzi chyba, bo węgiel jest w ogóle nacenzurowanym, nawet węgiel przecież potrzebny do produkcji stali, czyli węgiel koksowy, który jest wydobywany przez Jastrzębską Spółkę Węglową, na niego też się krzywo patrzy, a póki co jednak w światowym przemyśle stalowym no, króluje ta metoda, gdzie jest węgiel koksowy używany przy produkcji stali, a z kolei bez stali, no to my sobie nie wyobrażamy też, rozumiem, nowoczesnej gospodarki, w tym tej gospodarki tak zwanej zielonej, czyli ostatnio bardzo modne słowo offshore, farmy wiatrowe, tutaj zamysł budowy chociażby farm wiatrowych na Bałtyku, bo w tym kierunku trzeba pójść, tylko trzeba też pamiętać, że oprócz rozwoju odnawialnych źródeł energii trzeba też, nie wiem, utrzymać to górnictwo w takim stanie, żeby ono w miarę rentownie mogło wydobywać węgiel. A żeby tak się też stało, no to potrzebny jest konkretny już dialog strony społecznej z pracodawcami i rządem na temat koniecznych zmian organizacyjnych w górnictwie. Przecież wiele się ostatnio mówiło chociażby o nowych układach zbiorowych pracy w sektorze węglowym. I co? I nic. I temat ucichł.
Czyli trzeba, mówiąc kolokwialnie, odważnych facetów po obu stronach, tak?
I temat ucichł. Nie, bo do tej pory też było tak, że gdzieś tam jedni z drugimi się poklepywali po plecach. Z jednej strony było wszystko fajnie, ugasiliśmy pożary, teraz już jest dobrze. Ta druga strona, nie wiem, udawała, że się z tym zgadza, że jest dobrze, a jest bardzo źle. W sensie, jeżeli spojrzymy na politykę klimatyczną, na rolę węgla w Unii Europejskiej, na podejście do tego paliwa, na wydajność w polskim górnictwie, na to, że wydobywamy węgiel coraz to, schodzimy z wydobyciem coraz głębiej, bo po zamknięciu kopalń niemieckich kopalnie polskie węgla kamiennego głębinowe są najgłębsze na świecie, no to się też wiąże z wysokimi kosztami. No tam występują też różnego rodzaju zagrożenia metanowe, tąpaniami, a żeby tym zagrożeniom zapobiegać, to trzeba, no za to ta profilaktyka kosztuje, kosztuje.
To na koniec króciutko tylko zapytam, bo niebawem wicepremier Jacek Sasin zapowiedział, że będą przedstawione rozwiązania systemowe dla górnictwa i energetyki. Tak krótko mówiąc, kiedy i czego się spodziewać?
No ja myślę, że gdzieś tam Mówi się, że do 21 kwietnia, tak wskazywano, jakieś poznamy, nie wiem, pierwsze założenia. Myślę, że trzeba się spodziewać chyba jakichś ruchów natury konsolidacyjnej, choć teraz pewnie nikt nie wskaże dokładnie, jakie podmioty ostatecznie ta konsolidacja miałaby objąć, jak to będzie wyglądało, ale rzeczywiście też postulaty ze strony związkowej, przynajmniej od niektórych związków płyną takie, żeby to konsolidować. No jeżeli byłaby konsolidacja z energetyką, trzeba by też rozmawiać z energetykami, bo z kolei oni w energetyce wskazują, że też nie chcą, żeby ktoś rozwiązywał swoje problemy ich kosztem. Natomiast z kolei
Tak, nie chcą płacić za kopalnię.
przedstawiciele górnictwa wskazują, że kiedyś przed laty ceny węgla były takie, a nie inne i energetyka generowała zyski, a górnictwo generowało straty. Zatem nie ma się co obrażać, trzeba usiąść, zrobić coś na kształt jakiegoś spotkania wszystkich fachowców, wszystkich stron i rozmawiać poważnie nad poważnymi decyzjami, takimi, które też pewnie będą budziły opór społeczny i niechęć pracowników, ale bez tego się nie da, no bo jeżeli nic nie będzie się robiło, to za chwilę się okaże, że kopalnia X, Y, Z jest na tyle nierentowna, że trzeba ją będzie zamykać, a przecież nie o to chodzi. Trzeba rozmawiać w sposób odpowiedzialny, nie pudrować rzeczywistości, nie zaklinać rzeczywistości, tylko rozmawiać, prowadzić taki, no to tak trochę taki truizm, no rzetelny dialog, czyli wskazywać na konieczne, być może niepopularne rozwiązania, ale takie, które muszą być wdrożone. Mówię, organizacja pracy, system górniczych wynagrodzeń, no bo bez tego będzie gorzej, tak? Będzie lepiej wtedy, kiedy będzie koniunktura na węglu, jeżeli założymy, że gdzieś tam ceny by wystrzeliły w górę i na przykład byłyby bardzo wysokie, no to przez ten czas pewnie siłą rzeczy spółki generowałyby dobre wyniki, ale jeżeli będzie czas dekoniunktury i niskich cen węgla, to bez zmian organizacyjnych, bez poważnych zmian w kopalniach my sobie po prostu nie poradzimy.
Jerzy Dudała, dziennikarz ekonomiczny zajmujący się górnictwem, dziś był naszym gościem. Dziękuję bardzo.
Dziękuję.
Rozmowa poranka. Radio eM 107,6 FM.